Cześć, to ja, Kreskówkomaniak. Dzisiaj chcę powiedzieć o jednej z moich trochę nielubianych odcinków z Pingwinów z Madagaskaru, ale to jest wyłącznie moja opinia. Jeżeli chcecie więcej odcinków takich jak ten, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Więc bez zbędnego przedłużenia i zaczynamy. No jak wiemy, każda na przykład jakaś kreskówka ma swoje gorsze lub lepsze odcinki, na przykład w naszej opinii. Więc chcę powiedzieć o jednej z trochę przeze mnie trochę nielubianych odcinków z Pingwinów z Madagaskaru. Odcinek jest zatytułowany jako Miłość o długiej szyi. Trochę ten odcinek trochę oceniam średnio, ale no cóż, opowiedzmy, o co tu chodzi. W odcinku chodzi o to, że struś o imieniu Shelly, Cheryl czy Shelly, nie wiem, jak to się imię, zakochuje się w Rico po tym, jak ją uratował. No i później się ona dowiaduje, że on kocha się w lalce. No i też, no i na przykład Marlenka powiedziała, że ona mogłaby się z nim po prostu umówić, czy coś w tym stylu, a Rico niestety on nie chce i on tylko szuka swojej lalki. Na przykład potem to, gdy Marlenka uświadomiła Rico, że oni do siebie pasują, to później Cheryl Shelly po prostu mówi do Rico, że ona zabrała lalkę, no i później więź to zerwana. Po prostu ja bym sobie trochę sobie to wyobraził Rico, no i Shelly, Cheryl, właśnie tego strusia, trochę jako parę, bo jakoś nigdy sobie ja nie widziałam w Pingwinach z Madagaskaru pary, no chyba że Kowalski i Doris. No to i więc, ale tylko pamiętajcie, to jest tylko moja opinia, każdy ma swoje odmienne zdanie. No oraz też w komentarzu też napiszcie, jaki wasz jest jakiś nielubiony odcinek z kreskówek. Tak w swojej opinii trochę też ja trochę nie lubię trochę coś w kreskówkach, że na przykład czasami się psuje po prostu jakieś dobre momenty miłosne i chciałam chociaż na przykład zobaczyć jakąś parę w kreskówkach. Tak jak mówiłem, to jest tylko moje zdanie, no ale dobra akurat.
No ale później akurat pingwin razem z tym strusiem, akurat oni pędzą tam po tą lalkę, aż w końcu Rico znowu odnalazł swoją pannę. A Shirley nie wiedziała, co ma robić, więc zobaczyła sklep z zabawkami, no i też se wzięła se też zabawkę o imieniu Muskuł. No i cóż, można powiedzieć, że ma taki swój typowy happy end. No i tak jak mówiłem, to jest jeden z moich nielubianych odcinków z Pingwinów z Madagaskaru. Więc to na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej odcinków takich jak ten, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. I tak jak mówię, możecie też napiszcie w komentarzu, jaki odcinek z kreskówki wy nie lubicie. No to więc do zobaczenia i cześć!